Dzień dobry, z tej strony Marta Serwińska, radca prawny z Kancelarii Pledziewicz. W dzisiejszym odcinku naszej serii poświęconej upadłości konsumenckiej zastanowimy się, dla kogo jest upadłość konsumencka, kto może ją ogłosić. Wiemy już przecież, czym ta upadłość jest i jak przebiega. Zatem zapraszam do oglądania. Upadłość konsumencka, jak sama nazwa wskazuje, przeznaczona jest dla osób, które nie prowadzą firmy, a więc jednoosobowej działalności gospodarczej lub też nie są w spółkach osobowych, z których ponoszą pełną odpowiedzialność za zobowiązania spółki. Jeżeli prowadzimy działalność gospodarczą i chcemy ogłosić upadłość konsumencką, to tą działalność musimy zamknąć. Nie może być tak, że jako przedsiębiorca ogłaszamy upadłość konsumencką. Wówczas wchodzimy w trochę inne reżimy prawne i ta upadłość będzie zasadna, natomiast w reżimie przedsiębiorców, a więc jest to trochę bardziej rygorystyczne niż w przypadku konsumentów. Teoretycznie działalność gospodarczą możemy zamknąć nawet na dzień przed wnioskowaniem o ogłoszenie upadłości konsumenckiej. Wtedy jednak trzeba wziąć pod uwagę konsekwencje takiego działania. Faktycznie, jeżeli nasza działalność gospodarcza przynosi same straty i właściwie musieliśmy do niej cały czas dokładać, no to takie zamknięcie działalności, a następnie ogłoszenie upadłości konsumenckiej może mieć ekonomiczne uzasadnienie. Natomiast w przypadku, jeżeli taką działalność gospodarczą prowadziliśmy, przynosiła ona zyski, ale może te zyski nie były aż tak wystarczające do tego, żeby pokryć wszystkie zobowiązania względem wierzycieli, no to sąd może mieć pewne obiekcje, czy nie zrobiliśmy tego, żeby właśnie trafić pod ten lepszy reżim upadłości konsumenckiej, albo czy celowo nie pozbawiliśmy się ważnego źródła dochodu, żeby tutaj ogłosić upadłość konsumencką i pozbyć się długów. Dlatego prowadząc tą działalność, warto się zastanowić, jak to przeprowadzić, żeby miało to tak zwane ręce i nogi i żeby nasze zamknięcie działalności gospodarczej było przed sądem właściwie uzasadnione. Tak jak wspomniałam na samym początku, w momencie, jeżeli chcemy ogłosić upadłość konsumencką, nie możemy prowadzić firmy, ale nie możemy być też wspólnikiem spółek osobowych. Wynika to z tego, że jako wspólnik osobowej spółki odpowiadamy za długi tej spółki całym swoim majątkiem. A więc jest to tak powiązane z naszą sytuacją osobistą i musimy mieć to na uwadze. Spółki osobowe to więc spółka partnerska, spółka jawna, spółka komandytowa czy komandytowo-akcyjna. W przypadku spółki komandytowej oczywiście tym odpowiedzialnym całym swoim majątkiem za zobowiązania spółki jest komplementariusz, więc to on nie może ogłosić upadłości konsumenckiej w tym reżimie. Natomiast w przypadku spółki komandytowo-akcyjnej również komandytariusz lub akcjonariusz, jeżeli są oni odpowiedzialni za długi spółki zgodnie z umową. Wiemy zatem, że aby ogłosić upadłość konsumencką, musimy być zatem takim konsumentem, osobą nieprofesjonalną.
Natomiast co dalej? Jeżeli chodzi o pozostałe wymogi, to jest ten taki wymóg domniemanie, że ogłosić upadłość konsumencką może osoba, która jest niewypłacalna co najmniej trzy miesiące. Kwestia niewypłacalności była przeze mnie omawiana już w poprzednich odcinkach, natomiast w skrócie tą rzecz ujmując, jest to niezdolność do regulowania swoich bieżących zobowiązań przez ten okres trzech miesięcy. W przypadku, jeżeli zdecydujemy się na ogłoszenie upadłości przed tym czasem, to nie korzystamy co prawda z domniemania ogłoszenia upadłości konsumenckiej, ale wtedy musimy udowodnić, że ta niewypłacalność po naszej stronie istnieje. Udowodnienie jest w przypadku takich zobowiązań dość proste, w przypadku konsumentów, ponieważ po prostu wykazujemy, że nasze dochody nie są wystarczające do tego, żeby regulować bieżące zobowiązania. Jedną z takich rzeczy, które jeszcze warto w dzisiejszym odcinku podkreślić, jest fakt, że upadłość konsumencką można ogłosić nie częściej niż raz na dziesięć lat. Oznacza to, że jeżeli już wcześniej mieliśmy ogłoszoną upadłość konsumencką, no to musimy odczekać od tego momentu dziesięć lat, żeby wnioskować o to ponownie. W przeciwnym razie nasz wniosek zostanie odrzucony jako niedopuszczalny. Co natomiast w przypadku, jeżeli co prawda wnioskowaliśmy o ogłoszenie upadłości konsumenckiej, ale nie została ona ogłoszona, tylko nasz wniosek został odrzucony z uwagi na braki formalne albo oddalony, bo na przykład w poprzednim systemie prawnym nie nadawaliśmy się do tego, żeby uznać, że faktycznie tutaj zachodzą przesłanki do ogłoszenia takiej upadłości. Wówczas faktycznie możemy tą upadłość ogłosić, natomiast w przypadku oddalenia wniosku o ogłoszenie upadłości, sąd, który będzie badał naszą ponowną sprawę, może wrócić do ustaleń faktycznych poprzedniego sądu. I jeżeli one odnosiły się na przykład do naszego niedbalstwa, czy też tutaj braku staranności przy dochowywaniu naszych e, zobowiązań finansowych, no to wówczas może mieć to przełożenie na nasz plan spłaty, który w związku z tym może zostać wydłużony. Na zakończenie warto także wspomnieć jeszcze o dwóch kwestiach, które różnią upadłość konsumencką od upadłości przedsiębiorcy. Przede wszystkim, jeżeli chcemy ogłosić upadłość konsumencką, nie musimy mieć żadnego majątku. Nie musimy mieć nawet majątku, który pozwoli nam na opłacenie wniosku o ogłoszenie upadłości, a więc tych trzydziestu złotych. Nie potrzeba nam także majątku, który pozwoli na opłacenie działalności syndyka oraz samego procesu upadłościowego. Więc będąc bez środków, również tą upadłość możemy ogłosić. Co więcej, w przypadku upadłości konsumenckiej wystarczy, że mamy tylko jednego wierzyciela, żeby tą upadłość ogłosić. Tym samym nie musimy mieć ich co najmniej dwóch, jak w przypadku przedsiębiorców, tylko jedno zobowiązanie, z którym sobie nie radzimy, już upoważnia nas do ogłoszenia upadłości konsumenckiej. To wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Zapraszam zatem do oglądania kolejnych, jak również subskrybowania naszego kanału oraz komentowania. Do zobaczenia!